No yo ziomeczki, z mojej strony Lisg. Dzisiaj jak patrzyłem na tego shorta, wbiło mi się ponad 400 wyświetleń. Co do wczorajszego shorta, na razie czuję się w miarę dobrze. Wczoraj naprawdę wydarzyło się zbyt dużo. Jak teraz sam zobaczyłem, pomyślałem, kurczę, czemu nie zrobić kolejnego shorta? Ewentualnie materiał jest w toku, możecie się doczekać. No i co mam jeszcze do powiedzenia? Dziękuję, że oglądacie mnie na moim kanale i że piszecie komentarze. Do następnych shortów i do następnego filmu. Cześć!